Pierwszego dnia, kiedy dostałam od niego tę wiadomość, trzymałam w dłoni kubek z herbatą. Nie przychodź więcej do naszego domu. Moi rodzice mają dość twojego zachowania. Przeczytałam to 3 razy. Spokojnie, jakbym analizowała umowę bankową. Odpisałam tylko jedno słowo. Dobrze. Potem odłożyłam telefon i otworzyłam laptopa, żeby napisać do notariusza Małgorzaty Kurek z kancelarii na Marszałkowskiej. Wiedziałam, co muszę zmienić w testamencie. Kiedy dowiedział się kilka dni później, wpadł do mojego mieszkania jak burza, ale wtedy było już za późno. Zanim jednak wszystko się posypało, moje życie było proste, uporządkowane. Nazywam się Ewa Maj, mam 62 lata. Mieszkam na Mokotowie w Warszawie, w tym samym mieszkaniu, które razem z mężem kupiliśmy w latach 90., gdy kredyty hipoteczne były jeszcze koszmarem. Po śmierci Piotra nauczyłam się radzić sobie sama. Płatności online, wizyty w ZUS, NFZ, nawet w urzędzie nie potrzebowałam pomocy. Miałam drobne oszczędności, account w PKO, obligacje skarbowe na zapas. Nigdy nie byłam na nikim ciężarem. Zanim przejdę dalej, zostawcie proszę lajka i napiszcie w komentarzu, z jakiego miasta w Polsce mnie słuchacie. To ważna historia. O tym, jak łatwo można zostać wykorzystanym przez własną rodzinę. Oglądajcie do końca, bo finał był inny, niż wszyscy się spodziewali. Moja córka Joanna zawsze była moją dumą. Skończyła prawo w Krakowie, wyszła za eleganckiego, dobrze wychowanego Dawida Lemańskiego. Rodzice Dawida byli typowymi nowoczesnymi Polakami. Francuskie studia, apartament w Wilanowie, auto z leasingu. Na początku wydawali się mili. Potem zaczęło się inaczej. Niby subtelne żarty, komentarze po francusku przy stole, które udawałam, że nie rozumiem. Tylko że ja przez lata uczyłam się francuskiego. Słyszałam każde słowo. Cette femme, trop prétentieuse, powiedziała jego matka, a Dawid się uśmiechnął. Wiedział, że rozumiem. To było jak test. Czy odpowiem, czy zniosę. Zniosłam. Uśmiechnęłam się i poprawiłam po francusku. Mylisz się, madame, jestem tylko ostrożna. Wtedy uśmiech Dawida lekko zgasł. Od tamtej kolacji coś się zmieniło. Zaczęły się drobne prośby. Najpierw, że Joanna potrzebuje pieniędzy, bo młodzi się urządzają, potem, że dziadek by chciał, żeby wnuki miały godne dzieciństwo. Raz przelałam im 10 000 złotych, głupio, bez umowy. Myślałam, że to rodzina. Potem znowu 5 000, bo auto się zepsuło. Gdy próbowałam zapytać o zwrot, Dawid zrobił obrażoną minę. Ewa, naprawdę robisz z tego aferę? To tylko chwilowa pomoc. A Joanna milczała. Zaczęłam zauważać drobne nieścisłości. Mówili, że jadą do Torunia, ale sąsiadka z mojego osiedla widziała ich w restauracji w Warszawie. Dawid powiedział, że jego mama jest chora, a tydzień później zobaczyłam jej zdjęcia w Paryżu na Facebooku. Czułam, że coś jest nie tak, choć wciąż próbowałam tłumaczyć ich intencje. Pewnego dnia Dawid przyszedł z butelką wina.
Myślałaś kiedyś o tym, żeby sprzedać to mieszkanie i przeprowadzić się do jakiegoś spokojnego domu opieki? Byłoby ci łatwiej, a my zajęlibyśmy się formalnościami. Patrzył mi w oczy, uśmiechnięty. Masz przecież oszczędności, można by to dobrze ulokować. Odpowiedziałam tylko, nie, dziękuję. Lubię swoje życie. Widziałam cień złości w jego spojrzeniu. Niedługo potem poprosił mnie o dostęp do starego konta wspólnego, które kiedyś mieliśmy z Piotrem. Chodzi tylko o formalność, żeby przepisać rachunki. Odmówiłam. A potem, przez przypadek, podczas sprawdzania bankowości elektronicznej, zobaczyłam, że ktoś próbował zalogować się na moje konto o nietypowej porze. Bezpiecznie zmieniłam hasła. Ale wtedy przyszła wiadomość. Ta, od której wszystko się zaczęło. Trzymałam telefon w dłoni, czytając każde słowo. To nie był impuls, to był zimny komunikat. Nie przychodź więcej do naszego domu. Poczułam chłód, ale nie żal. Wiedziałam, że to moment, w którym przestałam być mamą, a stałam się przeszkodą. Odpisałam dobrze i zrobiłam herbatę. Wtedy zadzwonił notariusz. Mogła mnie przyjąć jutro rano. Otworzyłam szufladę z dokumentami i wyjęłam testament. W tle radio grało cicho, a ja pomyślałam, że nie ma już odwrotu. Na klatce schodowej ktoś wtedy stuknął do drzwi. Był to kurier. List polecony z nazwiskiem mojej córki na kopercie. Zadrżała mi dłoń, gdy zobaczyłam pieczątkę kancelarii Lemański and Partners. Zanim schowałam pismo do teczki, usiadłam przy stole i włączyłam dyktafon w telefonie. Od tej chwili postanowiłam dokumentować wszystko. Każde słowo, każdy list, każde spotkanie. Nie byłam już starszą kobietą, którą można zbyć uśmiechem. Byłam kimś, kto zaczyna walczyć o swoje życie z chłodną precyzją. Patrzyłam przez okno na zaśnieżone podwórko mojego osiedla i pomyślałam, że ktoś, kto odbiera matce spokój, powinien być gotów ponieść konsekwencje. To był początek końca ciszy. Otworzyłam następnego dnia drzwi kancelarii notarialnej. Pachniało tam kawą i papierem, wszystko uporządkowane niemal do przesady. Notariusz Małgorzata spojrzała na mnie spokojnie z nad okularów. Chce pani wprowadzić zmiany? Zapytała. Skinęłam głową. Wiedziałam, że to, co robię, jest ostateczne. Proszę przygotować nowy testament. Całość chciałabym przekazać Fundacji Edukacyjnej dla dziewcząt z rodzin o niskich dochodach. W jej oczach zobaczyłam cień uznania, ale też smutek. Kiedy podpisywałam dokumenty, czułam dziwny spokój. Po raz pierwszy od miesięcy to ja podejmowałam decyzje, nie tłumacząc się z nich nikomu. Małgorzata doradziła, żebym zamknęła wspólne konto, jeśli nadal istniało, i otworzyła nowe, tylko na siebie.
Wieczorem pojechałam tramwajem do oddziału banku przy Puławskiej. Starszy doradca pan Roman nie zadawał wielu pytań, ale jego spojrzenie mówiło: dobrze pani robi. Zmiana konta trwała pół godziny. Kiedy wyszłam na zimne powietrze, miałam poczucie odzyskanej przestrzeni. Dawid pierwszy zadzwonił 3 dni później. Ewa, co to ma znaczyć? Dostałem powiadomienie z banku o zamknięciu rachunku. Jego głos był pewny, ale pod nim czułam napięcie. To mój rachunek. Zawsze był, powiedziałam spokojnie. Cisza po drugiej stronie trwała kilka sekund. Potem usłyszałam drwiący śmiech. Ty naprawdę myślisz, że ja nie wiem, o co tu chodzi? Odłożyłam słuchawkę bez słowa. Przez chwilę w pokoju słychać było tylko tykanie zegara i szum tramwajów za oknem. Następnego dnia przyszedł pod moje drzwi. W kurtce, z niedbale zapiętym szalikiem, z oczyma pełnymi gniewu. Co ty wyprawiasz? Joanna płakała całą noc. Wrzeszczał na korytarzu. Sąsiadka z trzeciego piętra wychyliła głowę, a ja tylko westchnęłam. Nie rozumiem, dlaczego krzyczysz. Zrobiłam to, co uważałam za rozsądne, odpowiedziałam. Dawid zbliżył się o krok. Ty potrzebujesz pomocy, Ewa. Psychicznej. Powiedział to z uśmiechem pełnym wyższości. Zrobiłam zdjęcie jego twarzy. Dowód numer 1. Od tamtej chwili każda rozmowa z nim stawała się polem minowym. Jednego dnia pisał, że mnie przeprasza, innego, że wnuki nie chcą mnie już widzieć. Następnie dzwoniła Joanna, cichym głosem błagając, żebym nie robiła dramatów. Czułam, jak rozciąga się między nami przepaść. Kiedyś rozmawiałyśmy codziennie. Teraz każde słowo wydawało się próbą manipulacji. Postanowiłam już jej nie tłumaczyć. Każda wiadomość trafiała do folderu dowody. Pewnego wieczoru przyszedł e-mail podpisany jego imieniem. Ewa, zostawiłaś nas bez niczego. Patrz, co zrobiłaś z rodziną. Dołączony był skan wypłaty z ich konta, jakby to miało mnie przestraszyć. Zamiast tego włączyłam laptop i wysłałam zgłoszenie do mojego prawnika. Wiedziałam, że zaczną grać ostrzej. W tym świecie nie wygrywa ten, kto krzyczy, tylko ten, kto dokumentuje wszystko w ciszy. Tego nauczyło mnie życie i 30 lat pracy w administracji. Po tygodniu przyszło wezwanie, nieoficjalne spotkanie w ich mieszkaniu. Joanna pisała, że to dla dobra rodziny. Prawie się skusiłam, ale coś mnie powstrzymało. Intuicja. Włączyłam nagrywanie w telefonie i jednak poszłam. Dawid otworzył drzwi z teatralnym uśmiechem. W środku czekał notariusz, znajomy jego ojca. Ewa, chcieliśmy tylko, żebyś podpisała coś dla bezpieczeństwa. Spojrzałam na dokument. Pełnomocnictwo do mojej nieruchomości. Odłożyłam długopis. Nie, dziękuję. Ich maski spadły natychmiast. Joanna wyszła do kuchni, a Dawid oparł się o stół. Więc chcesz, żeby to poszło inną drogą? Możemy porozmawiać o opinii psychiatrycznej. Nie uniosłam wzroku.
Rób, co uważasz. Zrozumiał, że nie ma już nad mną władzy. Kiedy wyszłam z ich mieszkania, czułam się lżejsza niż od dawna, mimo że wiedziałam, teraz dopiero się zacznie. Bo człowiek upokorzony finansowo zawsze szuka zemsty w reputacji. 2 dni później dostałam list polecony z sądu, informujący o planowanej wizycie psychologa biegłego w moim mieszkaniu. Uśmiechnęłam się tylko, odkładając go na biurko. Wiedziałam, że to ich ruch, ale prawda zawsze znajduje sposób, by wypłynąć na powierzchnię. Zaparzyłam herbatę malinową, otworzyłam notes i dopisałam. Dzień 27. Manipulacja prawnicza w toku. Wiedziałam, że w tej partii nie mogę zagrać emocjami, tylko logiką, jak w szachach. I tak też postanowiłam grać. Wieczorem usiadłam przy oknie, obserwując światła Warszawy odbijające się w szybie. Było coś uspokajającego w tej miejskiej ciszy, jakby każdy oddech miasta przypominał mi, że jestem jeszcze kimś więcej niż tylko figurą w ich grze. Zapisałam w notesie: nie zemsta, tylko świadectwo. W tle grało radio, a ja czułam, że nieważne, jak bardzo będą próbowali mnie złamać. Już się nie cofnę. Bo prawda ma to do siebie, że nie potrzebuje krzyku, tylko cierpliwości i odwagi, by ją wypowiedzieć do końca. Biegła sądowa, doktor Anna Rybacka, pojawiła się punktualnie o 9 rano. Młoda kobieta o łagodnym głosie i inteligentnym spojrzeniu. Proszę się nie stresować, pani Ewo, to rutynowa procedura, powiedziała, rozkładając na stole notatki. Zaparzyłam 2 herbaty, bo od początku czułam, że nie jest po stronie Dawida. Zadawała pytania o codzienne sprawy, finanse, pamięć, relacje rodzinne. Odpowiadałam rzeczowo, bez emocji. Gdy skończyłyśmy, jej spojrzenie mówiło więcej niż słowa. Zrozumiała wszystko. 2 tygodnie później stanęłam przed drzwiami sali rozpraw w Sądzie Okręgowym w Warszawie. Joanna siedziała po drugiej stronie korytarza, nie patrząc mi w oczy. Dawid rozmawiał z adwokatem, pewny siebie, jakby miał w kieszeni wyrok. Weszliśmy na salę. Sędzia, kobieta po 50, uderzyła młotkiem w blat i poprosiła o spokój. Zaczęto od opinii biegłego. Doktor Rybacka wstała i podała raport. Pani Ewa Maj jest w pełni zdolna do samostanowienia, nie stwierdzono objawów otępienia. Na twarzy Dawida pojawił się ledwie widoczny grymas. Adwokat Dawida próbował jeszcze coś ratować, wspominając o niestałości emocjonalnej i przesadnej podejrzliwości. Wtedy sędzia poprosiła o kopię wiadomości, którą kiedyś dostałam. Ta, w której zabraniał mi przychodzić do domu. Czytając ją na głos, nawet protokolantka uniosła brwi. Sędzia spojrzała na Joannę. Czy to pani mąż napisał ten tekst? Zapytała chłodno. Cisza trwała bardzo długo. Tak, odpowiedziała w końcu cicho. Na sali rozległ się szept. Wtedy po raz pierwszy Dawid odwrócił wzrok. Po zakończeniu rozprawy usiadłam w ławce przed sądem.
Ludzie wychodzili, rozmawiali, śmiali się, jakby tam nie ważyły się czyjeś losy. Podeszła do mnie doktor Rybacka. Niech pani wie, że nie jest pani sama. Takich spraw jest coraz więcej, tylko niewiele osób ma odwagę mówić. Uśmiechnęłam się lekko. Odwaga przychodzi wtedy, gdy nie ma już nic do stracenia. Wzięłam głęboki oddech i wyszłam na zimne powietrze. Śnieg padał cicho, przykrywając ślady po ostatnim akcie w tej rozgrywce. Wieczorem zadzwonił telefon. To był Dawid. Wygrałaś, ale pamiętaj, karma wraca, powiedział lodowatym tonem. Nie, Dawid, wraca, prawda. Odparłam, po czym rozłączyłam się. Usiedliłam wtedy z notesem na kolanach i napisałam jedno zdanie. Nie można zniszczyć kogoś, kto już się przestał bać. Wiedziałam, że jego pewność siebie runęła, a na ruinach rodzi się gniew, ten niebezpieczny, bez celu, który potrafi popchnąć człowieka w stronę błędu. Kilka dni później odebrałam list z banku. Informacja o próbie zaciągnięcia pożyczki hipotecznej na mieszkanie należące do mnie. Bank zapytał o potwierdzenie pełnomocnictwa, którego nigdy nie udzieliłam. Spojrzałam na ekran laptopa z niedowierzaniem. Odpisałam natychmiast, załączając kopię aktu notarialnego. W tym momencie wiedziałam już, że to się nie skończy pokojowo. Dawid próbował się ratować finansowo, a ja wpadłam na jego trop szybciej niż się spodziewał. Po konsultacji z prawnikiem złożyłam zawiadomienie o próbie oszustwa. Nie chciałam zemsty, tylko spokoju. Ale tego dnia zrozumiałam, że on nie odpuści. Wkrótce w mediach społecznościowych pojawiły się anonimowe komentarze o starszej kobiecie z paranoją, która prześladuje rodzinę córki. Nawet ktoś z mojego osiedla zapytał mnie z niepokojem, czy wszystko ze mną dobrze. Dopiero wtedy uświadomiłam sobie, że wojna przeniosła się z sądu do reputacji. Nic nie działa na ludzi tak mocno jak wstyd. A Dawid wiedział, jak nim manipulować. Wysłał wiadomość do mojego proboszcza, sugerując, że potrzebuje duchowej pomocy. Duchowny, ksiądz Marek, którego znałam od lat, przyszedł pewnego popołudnia z troską w oczach. Pani Ewo, czy coś się dzieje? Pokazałam mu wszystko. Wiadomości, dokumenty, wezwania. Patrzył długo, a potem tylko pokręcił głową. Zło czasami chodzi w garniturze i mówi po francusku. Tamtego wieczoru usiadłam nad papierami rozłożonymi na stole. Historia mojego życia rozpisana na paragrafy, dowody, nagrania. Czułam się jednocześnie zmęczona i spokojna. To, co kiedyś wydawało się klęską, stawało się powoli moim świadectwem. Wiedziałam, że prawda jest już na półmetku drogi i nie da się jej zatrzymać. Ale czułam, że coś jeszcze się wydarzy, bo ludzie tacy jak Dawid nigdy nie odchodzą bez ostatniego ruchu. Nie musiałam długo czekać. Następnego ranka zadzwoniła sekretarka z kancelarii. Pani Ewo, mamy nowe dokumenty. Musi pani to zobaczyć osobiście. Wzięłam płaszcz, rękawiczki i ruszyłam na Mazowiecką.
Gdy usiadłam naprzeciwko Małgorzaty Kurek, położyła przede mną teczkę. To wypisy z egzekucji komorniczej wobec Dawida Lemańskiego. Długi przekraczają 270 tysięcy złotych, powiedziała spokojnie. Zrobiło mi się zimno, jakby ktoś otworzył okno w styczniu. Siedziałam naprzeciw Małgorzaty, patrząc na liczby wydrukowane czarnym tuszem. Kredyty konsumpcyjne, leasing, pożyczki prywatne. Wszystko razem tworzyło obraz człowieka tonącego we własnym kłamstwie. Nie chcę wiedzieć, jak się w to wplątał, powiedziałam cicho, ale Małgorzata pokręciła głową. Musi pani to wiedzieć. Oni próbowali wziąć kredyt pod zabezpieczenie pani majątku. Poczułam, że serce uderza mi mocniej. Dawid chciał sprzedać moją przyszłość, zanim jeszcze ją oszuka. Gdy wróciłam do domu, Warszawa pachniała śniegiem i dymem z kominów. Usiadłam przy biurku, włączyłam komputer i napisałam krótkiego maila do mojego prawnika, Piotra Madeja. Musimy działać natychmiast. Odpisał po kilku minutach. Wystąpimy o zabezpieczenie majątku i zakaz zbliżania się finansowego. Uśmiechnęłam się pod nosem na brzmienie tego określenia. Zbliżanie się finansowe, jakie współczesne określenie chciwości i zdrady. Ale to właśnie nim chciał mnie związać. Następnego ranka zadzwoniła Joanna. Jej głos był zdławiony, cichy. Mamo, co ty zrobiłaś? Dawid mówi, że jesteś okrutna. Westchnęłam. Joasiu, wiem, co on robi. Masz jeszcze szansę się zdystansować, zanim wszystko się zawali. Po drugiej stronie usłyszałam płacz. Nie rozumiesz, my już nie możemy cofnąć tego, co się stało. Chciałam coś powiedzieć, ale tylko cichy sygnał połączenia dał mi odpowiedź. Cisza była głośniejsza niż słowa. Wiedziałam, ona wciąż była pod jego wpływem. Kilka dni później znowu znalazłam w skrzynce list, tym razem z kancelarii komorniczej. Dawid próbował przepisać auto, drogi SUV, na nazwisko Joanny, aby uniknąć zajęcia. Ale komornik był szybszy. W dokumencie widniało słowo likwidacja ruchomości, a ja wyobraziłam sobie jego twarz, gdy odbierali mu kluczyki. Nie odczułam satysfakcji. Tylko pustkę, jaką zostawia po sobie katastrofa, której nikt nie chciał, ale była nieunikniona. Bo każda krzywda wraca do nadawcy w innym kształcie. Wielkanoc nadeszła wcześniej, zimna i szara. W kościele na Puławskiej spotkałam panią Teresę z osiedla. Widziałam pani córkę, wyglądała źle, powiedziała z troską. Skinęłam głową, chociaż w środku czułam mieszankę bólu i ulgi. Czasem trzeba pozwolić, by ktoś sięgnął dna, by naprawdę zobaczył, jak głęboko spadł. Po mszy wróciłam do pustego mieszkania. Na stole wciąż leżały dokumenty z sądu, a obok nich stara fotografia. Mała Joanna na moich kolanach. Przesunęłam po niej palcem. Serce zadrżało. Pod koniec kwietnia zadzwonił Piotr Madej. Sprawa dobiegła końca. Będzie postanowienie o oddaleniu wszelkich roszczeń i umorzeniu kosztów. To pani zwycięstwo. Zamknęłam oczy.
Wygrałam, ale nie czułam euforii. Raczej głęboki spokój, jak po burzy, gdy zostaje tylko zapach wilgotnej ziemi. A Joanna? Zapytałam. Czas pokaże, odpowiedział krótko. Wiedziałam, że nic już nie będzie jak dawniej. Każdy most, który pali się z jednej strony, nie może być odbudowany bez chęci drugiej. Następnego dnia znów list, tym razem nie z urzędu, lecz prywatny, od Joanny. Koperta miękka, papier lekko drżał w dłoniach. Pisała: Mamo, przepraszam. Nie wiedziałam, w co mnie wciągnął. Teraz komornik stoi pod naszym domem. Ja zostałam z dziećmi i niczym. Nie proszę o pieniądze, tylko o to, żebyś mnie wysłuchała. Łzy same napłynęły do oczu. To był moment, gdy zrozumiałam, że kara nie zawsze jest przegraną. Czasem to droga do oczyszczenia. Ale było jeszcze coś, co musiało się wydarzyć. Wieczorem, gdy wyjrzałam przez balkon, zobaczyłam pod moim blokiem znajome auto. Dawid wysiadł, rozglądając się nerwowo. Przez krótką chwilę nasze spojrzenia się spotkały. W jego wzroku nie było już triumfu ani nienawiści, tylko rozpacz. Nie ruszył się, tylko stał, dopóki straż miejska nie pojawiła się zza rogu. Wtedy odwrócił się i odszedł, zgarbiony, jakby nagle wszystko, co miało wartość, uciekło mu z rąk. Wtedy wiedziałam, że to koniec tej walki, ale nie koniec mojego początku. Po tamtym wieczorze długo nie mogłam zasnąć. Chodziłam po mieszkaniu, słuchając, jak wiatr uderza w okna. Pomyślałam o wszystkich godzinach, które spędziłam na analizowaniu ich słów, na tłumaczeniu sobie, że miłość rodzinna wszystko zniesie. Okazało się, że ocalenie nie polega na przebaczeniu bez granic, ale na odwadze, by je wyznaczyć. Zapaliłam lampkę przy fotelu i napisałam w notesie: granice to nie mur, to ogrodzenie serca, które chroni to, co jeszcze zostało czyste. Dopiero wtedy zasnęłam spokojnie. Rano, przy dźwięku dzwonów z pobliskiego kościoła, zaparzyłam kawę i otworzyłam okno. Powietrze było chłodne, ale świeże. Pachniało nowym początkiem. Na parapecie usiadł wróbel, jakby chciał mi towarzyszyć w ciszy. Pomyślałam o Joannie i dzieciach, że może kiedyś przyjdą tu nie z pretensjami, lecz z rozmową. Tęsknota nie znika, ale z czasem uczy się mówić łagodniej. Zamknęłam okno i uśmiechnęłam się po raz pierwszy od miesięcy, czując, że dom znowu należy tylko do mnie. Minęły tygodnie, zanim odważyłam się odwiedzić Joannę. Mieszkała teraz z dziećmi w małym mieszkaniu w Ursusie, wynajętym przez znajomych. Drzwi otworzyła z ostrożnym uśmiechem, w oczach widać było wstyd. Mamo, nie wiem, co powiedzieć, wyszeptała. Nie musisz, odpowiedziałam.
Dzieci wybiegły z pokoju i wtuliły się we mnie tak jak kiedyś. Wtedy zrozumiałam, że to, co straciły pieniądze, można odbudować czasem, cierpliwością i gestami, które nie kosztują nic. Pomogłam jej znaleźć nową pracę w lokalnym biurze rachunkowym. Nie robiłam tego z litości, lecz z nadzieją, że stanie na nogi bez powrotu do dawnych błędów. Dawid zniknął z Warszawy. Słyszałam, że wyjechał do Irlandii. W jego oczach zawsze była buta, ale teraz pewnie odbijała się w niej pustka. Nie zamykałam drzwi przed Joanną, lecz postawiłam warunek. Żadnych sekretów, żadnych próśb o pieniądze. Chciałam, żeby uczyła dzieci prawdy o konsekwencjach, nie o krzywdzie. Z biegiem miesięcy zaczęłam wracać do siebie. Poranki z kawą na balkonie, rozmowy z sąsiadkami, wyjazd do Krakowa na kilka dni. Pracowałam w bibliotece parafialnej, pomagając przy porządkowaniu starych ksiąg. Cisza między regałami leczyła duszę lepiej niż wszelkie rozmowy terapeutyczne. Zrozumiałam, że spokój nie przychodzi sam. Trzeba go wywalczyć, tak jak kiedyś walczyło się o sprawiedliwość. I że czasem najpiękniejsze zwycięstwa nie mają świadków. Pewnego wieczoru po pracy odwiedził mnie ksiądz Marek. Przyniósł świecę w ozdobnym słoiku. Za światło, które pani wniosła w tę wspólnotę, powiedział z uśmiechem. W jego słowach było coś prostego, szczerego, jak modlitwa bez formuł. Gdy wyszedł, postawiłam świecę w oknie. Patrząc, jak płomień drży w ciszy, pomyślałam, że przez całe to zamieszanie zapomniałam o jednej rzeczy, że nadal potrafię kochać, tylko rozsądniej, bardziej ostrożnie, ale wciąż prawdziwie. Latem pojechałam z sąsiadkami nad Bałtyk, do Gdańska. Na plaży wiatr rozwiewał włosy, a morze brzmiało jak rozmowa z dawną wersją mnie. Wieczorem siedziałyśmy przy herbacie z cytryną, słuchając szumu fal. Jedna z kobiet, pani Irena, zapytała: gdybyś mogła cofnąć czas, zrobiłabyś coś inaczej? Długo myślałam, zanim odpowiedziałam: nie, bo wszystko, co mnie złamało, potem mnie nauczyło. Pochyliła głowę i uśmiechnęła się smutno. To chyba najpiękniejsza forma odwagi. Po powrocie do Warszawy znalazłam w skrzynce małą paczkę bez nadawcy. W środku był notes, stary, skórzany, ten sam, który kiedyś dałam Joannie na studia. Na pierwszej stronie napisała: żebyś wiedziała, że zaczynam od nowa. Dzięki, mamo. Usiadłam w fotelu, dotykając literek jak relikwii. Łzy spłynęły mi po policzkach, ale tym razem były spokojne, nie z bólu, lecz z ulgi. Wiedziałam, że to był znak. Nie koniec, tylko nowe otwarcie w rodzinnej historii. Z czasem wciągnęłam się w działalność wolontariacką, pomagając seniorom w osiedlu załatwiać formalności w urzędach. Często słyszałam historie podobne do mojej, o dzieciach, które gubią się w ambicjach i zapominają o korzeniach. Za każdym razem powtarzałam: nie pozwólcie, żeby wstyd zagłuszył wasz głos. Bo człowiek dopiero wtedy naprawdę dorasta, gdy umie powiedzieć dość. Nie z gniewu, tylko z troski o siebie.
W tym odnalazłam sens, który długo był ukryty. Pewnego jesiennego popołudnia usiadłam przy oknie, patrząc, jak liście wirują nad skwerem. Pomyślałam o wszystkich etapach, które przeszłam, od bólu po spokój, od zdrady po odnowienie. Wzięłam długopis i napisałam w notesie: granice to nie kara, to definicja miłości. Zamknęłam go i odłożyłam na półkę. Spojrzałam do kamery telefonu i nagrałam krótkie wideo. Co byś zrobił na moim miejscu? Piszcie w komentarzach, z jakiego miasta w Polsce mnie oglądacie. Zostawcie łapkę i subskrypcję. A przede wszystkim nie pozwólcie nikomu odebrać wam godności. Kiedy skończyłam nagrywać, przez chwilę w pokoju panowała cisza. Słońce zniżało się powoli nad Warszawą, zalewając mieszkanie ciepłym światłem. Pomyślałam o tym, jak długa była droga od tamtej wiadomości. Nie przychodź więcej do naszego domu. Teraz to ja miałam dom, spokój i prawdę po swojej stronie. Zrozumiałam, że sprawiedliwość nie zawsze przychodzi przez sądy. Czasem rodzi się w sercu człowieka, który przestał się bać. A ja wreszcie przestałam. Wieczorem wyszłam na balkon, trzymając kubek gorącej herbaty z maliną. Miasto tętniło życiem, a z oddali dochodził dźwięk tramwaju jadącego w stronę centrum. Pomyślałam o wszystkich, którzy słuchają tej historii. Może ktoś z nich właśnie stoi przed podobnym wyborem. Chciałam, żeby wiedzieli, że zawsze warto stanąć po stronie godności, nawet jeśli kosztuje to samotność. Bo samotność z prawdą w sercu jest lepsza niż towarzystwo kłamstwa. I wtedy wiedziałam, to moje prawdziwe zakończenie. Jeśli ta historia poruszyła cię choć trochę, zostaw serduszko i napisz w komentarzu, z jakiego miasta w Polsce mnie oglądasz. Napisz też, co ty byś zrobił lub zrobiła na moim miejscu. Czy potrafił, abyś postawić granice bliskim dla własnej godności? Subskrybuj mój kanał, aby nie przegapić kolejnych historii o życiu, odwadze i prawdzie. Twoje wsparcie sprawia, że mogę opowiadać dalej. Dziękuję, że jesteś. Do zobaczenia w następnym odcinku.